5 minut na zegarze, tyka jak dynamit. Serca pulsują mocniej jak w betonowym labiryncie. Myśli wirują w głowie, huragan w pustyni. Zegar się nie zatrzyma, jak biegniesz na linię. W ciemnych ulicach, gdzie światło ledwo dotyka. Każda decyzja to pułapka, cienka granica. Nie ma miejsca na błąd, życie szybkie jak wyścig. Zanim zdążysz oddech złapać, znów kolejny twist. 5 minut, 5 minut, wszystko się zmienia. Sekundy jak wrogowie biegną bez wytchnienia. 5 minut, 5 minut, chwila jak wieczność. Czy zdążysz, czy przegrasz, czy odnajdziesz swą pewność? 5 minut, 5 minut, wszystko się zmienia. Sekundy jak wrogowie biegną bez wytchnienia. 5 minut, 5 minut, chwila jak wieczność. Czy zdążysz, czy przegrasz, czy odnajdziesz swą pewność? Kiedyś miałem sny, teraz mam tylko misję. Przetrwać każdy dzień, bez miejsca na fikcję. Każdy krok to hazard, każdy ruch to walka. W dżungli betonu, gdzie życie to zagadka. Zostawiam ślady na bruku jak pędzel na płótnie. Czasem to ból, czasem nadzieja w tej nutce. Nie ma powrotu naprzód jak lokomotywa. Każdy moment liczy się jak ostatnia godzina. 5 minut, 5 minut, wszystko się zmienia. Sekundy jak wrogowie biegną bez wytchnienia. 5 minut, 5 minut, chwila jak wieczność. Czy zdążysz, czy przegrasz, czy odnajdziesz swą pewność? 5 minut, 5 minut, wszystko się zmienia. Sekundy jak wrogowie biegną bez wytchnienia. 5 minut, 5 minut, chwila jak wieczność. Czy zdążysz, czy przegrasz, czy odnajdziesz swą pewność?